Cześć. Dzisiaj skomentujemy, dlaczego... Nie. Jestem aż tak zły.
Jestem aż tak zły.
Sorry za te krzyki w tle, ale jakieś dzieciaki za oknem krzyczą i grają w piłkę.
Co słychać w ogóle? Ja nawet nie zwróciłam uwagi, że ktoś tam jest.
No słychać. Dobra, zaczynajmy.
Dzieci.
O Boże, ale my jesteśmy odklejone.
Dzieci. Dzieci. On ma 14 lat.
Ogólnie to ja lubię jeść małe dzieci, wiedzieliście o tym? Znaczy co? Czemu to jest skóry przez otwarte?
Kupić ci słownik?
Poproszę.
Okej.
Mama Yasuhiro, my belover, uwielbiam ją, to jest moja wspaniała, jakby ona jest wspaniałą postacią, to jest moja ukochana postać z tej serii, jakby...
Wolę ojca.
Spierdalaj. Spoiler, nie, to chłopak. <laughs>
Oni mają zawał.
I mu jak będę miała dzieci, to tak zrobię, kurwa, za kilka lat.
Współczuję.
Jakie niestety, takie osoby są wspaniałe, ja bym chciała mieć takich rodziców.
Super są.
No, ale ta matka to my belover, nie uwielbiam ją. Jakby ja sama pisząc to mów mi mamo, umarłam z cringe'u. Jak robiłam tego screena, umarłam z cringe'u. Sama. <laughs>
O nie! Cringe!
Oni mają zawał.
Ale długa była ta wizyta, no powiem wam, bardzo.
No tak to jest z teściami. <laughs> Drodzy widzowie, chciałabym poinformować, że Sandra właśnie odpadła i umiera. Ona umiera, ona nie chce na to patrzeć.
Dlaczego ja to zrobiłam?
O Boże, on ma 14 lat. On ma 14 lat. Wow.
Serio, kurwa, nie spodziewałam się po prostu.
No, ja też, wow. Myślałam, że mu brzuszek burczy.
Albo że pierdnął. <laughs>
<laughs> A to telefon. Sandra, ty już naprawdę umarła. Wszystkich zapraszam na pogrzeb.
W sobotę. Jest.
<laughs> Żyjesz?
Co nie? Ja jestem tylko głosem w twojej głowie. Mnie tu nie ma już z wami wszystkimi.
<gasps> Ło, on ją zabił! Randoma z gotowych zabił! Ło! Sandra, dlaczego umieściłaś coś tak randomowego w tym odcinku? To nie ma sensu.
Bo jestem pojebana?
To nie ma sensu.
No ja wiem, że to nie ma sensu, jakby oni zaraz odejdą od tego ciała i mają wyjebane, czy policja ich szuka, czy nie, czy co.
No właśnie.
Jakby to już jest normalne w im świecie.
<laughs> No, Gacha Logic.
<laughs> Ding dong.
Ding dong!
<laughs> To mnie zabiło. <laughs>
<laughs> Nie umieraj.
Umarłam.
Ja już nie żyję też.
Co?
To kto to będzie komentować?
Nikola.
<laughs> Nie, oni nie wiedzą, kto jest Nikola.
Ale my wiemy.
Czemu on, będąc w ciąży, nosi na sobie topy?
Ej, on nosi top?
No patrz.
O mój Boże.
On ma top.
Oni tylko wspierają tradycyjny model polskiej rodziny.
Czemu się rumieni gapiąc na nich? Sandra?
Ja nic nie wiem. <laughs> Dlaczego to jest tak dużo pedofilii?
Nie wiem.
A przypomnieć ci, że w tamtym odcinku wyzywałeś swoich rodziców jakby, że oni nie są twoimi rodzicami i robiłeś takie specjalne nawiasy, że to niby są rodzice, ale tak naprawdę nie są.
Dobra, tam to przez hormony ciążowe.
Nip o co?
Okej.
<laughs> Nip o co?
Co?
Nip o co?
Mów po polsku, ja nie понимаю.
O nie, Yasuhiro, on cię nazwał idiotą, wpierdolisz mu po szkole? <laughs>
On w ogóle chodzi jeszcze do szkoły?
Nie wiem, on ma dalej 14 lat, już nie chodzą do szkoły, co jest?
Co?
Co jest? O mój Boże, czy to aborcja?
Wrzuci się do kosza.
<laughs> Wyobraź to sobie, jak wskakuje na górę, tak... <laughs>
On ma zawał <laughs> i wodospad z oczu.
Brawo, brawo, ale on jest geniuszem.
Brawa Einstein. Ale gejowa łazienka, różowa jak mój pokój.
Czy ty też jesteś gejowa? Dlaczego to jest jakby odklejka nasza i nie bierzcie tego na poważnie, my nic nie mamy do...
Nie jestem homofobem, nie jestem homofobem.
Tak, my nic nie mamy do osób homo. Ding dong!
Ej, patrzcie, co odkryłam. Oni mają tego mindfucka, co mieli na końcu tego ostatniego jednego filmu, tego.
Ej, tak, ale prolina. Wow, Sandra, postarałaś się.
No, narysowana w Paincie.
Brawo.
Dziękuję. Wspaniała, nie?
Tak, jestem z ciebie dumna.
Taka zaawansowana, te wszystkie takie podcieniowane, takie te...
To zwykły sznurek.
Cicho bądź.
Part 2?
Nie, spierdalaj.
Jeszcze nie wszyscy to zrozumieli, ale on ma 14 lat! I on jest chłopakiem!
Dlaczego ja takie coś zrobiłam?
On ma 14 lat!
Dlaczego takie coś zrobiłam?
Przepraszam, że co?
Mniej zaawansowany i dopracowany smerf mówi, że niby chłopacy mogą być w ciąży. Co jest?
<laughs> Mam zawał. Jeszcze w poprzednim odcinku go biłeś, a teraz co jest? Nie wiem, minęło ile? Z miesiąc? Z tydzień? Od kiedy tak mieszkacie sobie?
Chwila, jak to miesiąc? Przecież w tamtym odcinku robili Enarda w Rosji na śniegu, a teraz jest lato, bo mają...
Tata. Cholera, ale dużo się już znają.
To co, on może już mieć 15 lat?
Ło!
Oj, to nie zmienia faktu, że to pedofilia.
Tak.
Ale ty jesteś mądry, Leon. Jakbyś żył jeszcze, to może byś został Einsteinem numer 2. Ale niestety nie żyjesz. <laughs>
Nie spoileruj.
Tak.
Czemu Makoto ciągle ma zieloną mordę, jakby chciał zaraz żygnąć?
Muszę się zżygać na swoich rodziców.
<laughs> Nie dziwię mu się. Tak, drobną małą rzecz. Kupiłem ten pistolet na chińskim bazarku. Jest on na kulki, ale i tak zabiję Leona, bo on jest przecież malutki.
Tak. On ma zawał. On też. <laughs> Oni razem mają zawał.
<laughs> Oni też mają zawał. Wszyscy mają zawał. Spoiler, nie powiedział mu aż do 18 roku życia, chyba tak?
Chyba.
Ile on miał lat, będąc tam już w tym takim tym cosiu?
Kto?
No Max.
Max? 17.
No to do 17 roku życia on nie wiedział, w sensie Max nie wiedział o istnieniu Leona.
Tak.
Tak, wszystko z nim dobrze, kula przebiła, w ogóle na wylot go przebiła, na pewno wszystko z nim dobrze. W ogóle jakim cudem to tak przebiła, jak to był pistolet z chińskiego bazarku za złoty 50?
Tak. Ej, no właśnie.
Koniec! W końcu, kurwa, umieram już. Mi się już...
O mój mały Max, mały Max, mały Max, o mój Boże, jak to się nagrywa. Ale on jest słodki.
W ogóle wiecie, że mój młodszy brat nazywa się Max? Taki fun fact. <laughs> Dziękujemy za obejrzenie tego jakże wspaniałego i interesującego odcinka.
Tak.
O, w ogóle interesujący nie był, powiedz to.
Mi się podobało.
A mi nie! Co ja miałam w głowie?
Współczuję ci.
Dziękuję. Ogólnie to poprosiła mnie jedna osóbka, żeby ją zapromować, a mianowicie jej w sumie serwer na Discordzie. Robi ona fanarty, intra i outra na prośbę, więc zapraszam do niej. Link w opisie i tutaj jak widzicie teraz na ekranie też. Jej nazwa. Zapraszam. Żegnamy was.
Do widzenia.
Pa, pa.
Jak trudno Żydem być w te święta. Koledzy nie chcą ze mną bawić się. I kolendy nie zaśpiewam, drzewka też nie mogę mieć, ani nie zbuduję szopki, wszystko to nie dla mnie jest. Mój lud nie wierzy w to, że Jezus to był Bóg.